Strony ja jestem Noxull, a w tym odcineczku zagramy w FIFA Mobile i rozpoczniemy nową serię. Serię, gdzie będziemy Polską i będziemy musieli wygrać albo Euro, albo Mundial. Teraz na przykład mamy eliminację do Mundialu. Oczywiście musiałem przedstawić reprezentację grupy. No i tak, zostawcie suba, lajka, aby was takie filmy nie ominęły. A teraz w tym odcinku my czy nie będziemy grać, tylko po prostu sprawdzimy sobie grupy i obstawimy, kto będzie pierwszy. Dopiero w następnym odcinku, który pojawi się za 3-4 dni. Więc tak, my jesteśmy w grupie H. Jesteśmy na pierwszym miejscu i mamy tak, Katar, Urugwaj i Kamerun. Myślę, że jesteśmy na takim poziomie teraz, bo to są eliminacje dopiero. No, gdzie będzie można wyjść z pierwszego miejsca. Dobra, będziemy szli od dołu, bo jesteśmy w grupie H, no to od góry to tak się nie opłaca. Dalej mamy grupę G. Mamy dobre reprezentacje. Argentynę, Holandię, Koreę i Ganę. Tu myślę, że tak jak będzie, to tak, tak jak to jest teraz ułożone, to tak będzie. Więc tu nie ma co więcej dodawać. A i teraz mamy grupę F i jedną rzecz, którą bym wam chciał powiedzieć, to że jeśli dobijecie ileś tam lajków, to zrobię eliminację do mundialu. Bo do mundialu 2006. W 2026 roku będzie następny mundial, a Euro w 2024. No także rozpoczniemy sobie wtedy i tak będziemy lecieć. Może nawet i drugie Euro damy radę. Będzie też komentator, czyli ja. No. Dobra, grupa F mamy Francję, Kostarykę, Iran i Chorwację. Tutaj Kostaryka na trzecim, Francja na pierwszym, wiadomo. Iran na czwartym, a Chorwacja na drugim. Tu też nie ma Za bardzo nic zaskakującego. Dobra, mamy grupę E. I to jest FIFA Mobile, więc też mogę wam, jakbyście chcieli, pokazać wam mogę moje konto, mój skład w klubie. No, a my gramy Polską, jakby coś. Więc dobra, tu grupa E. Hiszpania i Niemcy byli na mundialu tak samo. Ale dobra, mamy Japonię i Kanadę też. Tu naprawdę to mocna grupa. Japonia mocna, Kanada tak samo. Niemcy i Hiszpania, nie? Tutaj może się wszystko zmienić, bo to FIFA, nie? To FIFA, no to wiadomo, może się zmienić dużo rzeczy. Ale myślę, że Hiszpania tu na pierwszym, Niemcy na drugim, Kanada na trzecim, a Japonia na czwartym. Za bardzo nie ma co mówić, nie? Ale no cóż, nie. Mówi się trudno. Więc grupę mamy E teraz, to teraz D. Szybko te grupy lecą. To będzie krótki odcinek, wcale nie taki długi. Mamy grupę D, mamy tu Anglię, Meksyk, Tunezję i Walia. Walia na drugim, Meksyk na trzecim, Anglia na pierwszym, a Tunezja na czwartym. Dobra, grupa C. Lecimy szybko z tymi grupami. Uuu, Brazylia ze Stanami, Senegalem i Ekwadorem. No, Brazylia na pierwszym to dla Brazylii łatwa grupa. Stany Zjednoczone są też. Ogólnie 3 odcinki będą z tych meczy, naszych meczy. Stany tu Zjednoczone na drugim, Senegal na trzecim, Ekwador na czwartym, Brazylia na pierwszym. Grupa B przedostatnia. Uuu, tu też Belgia, Dania, Maroko i Australia. Belgia na pierwszym, Maroko na drugim, Dania na trzecim, Australia tak jak jest, czyli na czwartym. I proszę Państwa, ostatnia grupa. Uf, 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 uf. Tutaj mamy Portugalię, Szwecję, Serbię i Arabię Saudyjską. Arabia na czwartym, Serbia na drugim, Szwajcaria na trzecim, chociaż Szwajcaria też ma dobrych piłkarzy. Szwajcaria ma, no, nie powiedziałbym, że lepszych niż Serbia, ale no ma dobrych. Co by tu nie mówić. No i Portugalia na pierwszym.
Więc tak, przechodzimy do nas. Mogę wam pokazać skład. Proszę bardzo. W sumie to muszę zmienić formację jeszcze w tym odcinku. Więc jeszcze chwilkę, jeszcze tylko formację zmienię. Myślę, że taka będzie dobra. Zieliński, Bielik, Kaszkarz. Nie, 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 chwila. Ja bym to chciał na tym odcinku ogarnąć. Tak, to ta formacja, nieco grali. Zieliński tu, Bielik. Jak ta formacja wygląda? Muszę zobaczyć, nie? Bo... Tak, to nie, ja bym wolał inną. Tą, tak, tą. Chyba. Dobra. Krychowiak, tu Kasz, tu jakby Bereszyński, Szczęsny, Bielik. Nie, za Bielika bym kogoś zmienił. Linetti na przykład. Więc dobra, ja ten odcinek będę kończył. Zostawcie lajka, suba, żeby takie filmy nie ominęły. No i wyczekujcie meczy.